Tekst ten pochodzi ze strony Wspaniała Rzeczpospolita i dostępny jest na stronie lechistan kropka p l blogspot kropka com, a jego tytuł: Kim są Polacy? Lechici, Lachy, Polacy. Kim są Polacy? Czy rozwiązanie tej zagadki jest niemożliwe? Jest trudne, ale nie niemożliwe. Obecnie Polacy mają problem ze swoją tożsamością i kulturą. Nie ma się co dziwić, ponieważ zostaliśmy poddani zmianie tożsamości, a obecna nauka, będąca widocznie pod czyimś butem, nie kwapi się na udzielenie nam wyczerpujących wiadomości na ten temat. Jakie są zatem możliwości działania przy takim stanie rzeczy? Jedyną rzeczą, jaką nam pozostała, to indywidualne dochodzenie do prawdy, opierając się na szczątkowej antycznej wiedzy historycznej pozostawionej przez średniowiecznych kronikarzy, religioznawstwie, genetyce i językoznawstwie słowiańskim, jak i umiejętności logicznego myślenia i powiązania znanych faktów w jedną całość. Na podstawie faktów, jak i drobnych szczegółów można w przybliżeniu zrekonstruować zarówno naszą antyczną historię, jak i system wierzeń. Jest to trudne, bo zmieniono nam naszą tożsamość, naszą nazwę, jak i nasze rodzime wierzenia i kulturę. Polska, Lechia, przedkatolicka nazwa Polski, ma dość dobrze udokumentowaną historię przez średniowiecznych kronikarzy. Wszystkie antyczne mapy zachodnie pokazują Europę podzieloną między dwa mocarstwa. Cesarstwo Rzymskie i Białą Plamę, Imperium Lechitów, w którego skład wchodziły słowiańskie plemiona Wandali, Wenetów, Gotów, Polan, Alanów, Sarmatów i Scytów. Piszą o tym Thietmar w dziesiątym wieku, Prokosz w dziesiątym wieku, Galf w dwunastym, Helmot w dwunastym, Cholewa w trzynastym, Kadłubek w trzynastym, Boguchwał w trzynastym, Dzierżwa w czternastym wieku i w końcu Jan Długosz w piętnastym wieku, a później Kromer w szesnastym, Naruszewicz w osiemnastym i wielu innych zagranicznych kronikarzy antycznych jednoznacznie twierdzi, że Lechia to antyczna nazwa Polski sprzed chrztu w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Nazwy Polski, Lechia, używane przez obcych kronikarzy to perskie Lechestan, litewskie Lenkija, tureckie Lechistan, ormiańskie Lechastan, węgierskie Lengyelország. Polaków nazywano wszędzie Lechitami. Tureckie Lechce, ruskie Lachy, węgierskie Lengyel, rumuńskie Lech, Lidianin u Serbów, podobnie jak słowo laszka, obecnie zwane, znane jako laska, oznaczało nic innego jak Polka. Sami Polacy od najdawniejszych czasów nazywali siebie Lechitami. Słowo Polacy użyto dopiero po raz pierwszy w piętnastym wieku, wcześniej używano Polanie, w łacińskiej formie Polani, Poleni, Poloni, które pojawiło się po raz pierwszy na przełomie dziesiątego i jedenastego wieku w żywodzie starszym świętego Wojciecha, prawdopodobnie spisanym w Rzymie między dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym a tysiąc pierwszym rokiem. Polonia, Polska to katolicka, łacińska nazwa naszego kraju. Co ciekawe, że w innych ościennych językach, na przykład czeskie Lech znaczy pan, wielmoża, czyli Polacy Lechici znani, zwani byli przez swych sąsiadów panami, wolnymi ludźmi, szlachetnie urodzonymi, podobnie jak Ariowie szlachetnie urodzeni. Starożytna nazwa grecka naszego państwa to Lachia, kraj panów wybranych. W sanskrycie Lech oznacza tyle co pan, władca, król, pasterz czy Bóg. Lechistan to państwo panów lub państwo bogów lub państwo pasterzy. Po persku do dzisiaj słowo lach oznacza pana, Boga i pasterza. Warto odnotować, że słowo lech, lach znajduje się również na inskrypcjach na wielu kurhanach w Europie i Azji. Oznacza się w ten sposób, że grobowiec należy do władcy. Węgrzy zwą nas Lengyel i jest to połączenie dwóch słów lech i angiel, pan i anioł. Również w całym regionie bliskowschodnim ten rdzeń lach jest widoczny. Po hebrajsku słowo lach ma to samo znaczenie i brzmi elach. W liczbie mnogiej to Elohim, a w wersji starohebrajskiej brzmi Elohim. Co bardziej gorliwi chrześcijanie znają to słowo bardzo dobrze. Jest, on, jest ono użyte w Biblii hebrajskiej ponad dwa tysiące siedemset razy na nazwanie Boga lub bogów, bo jest tu liczba mnoga. Podczas czytania Biblii słowo Jahwe tłumaczone na polski jako Jehowa, czytane jest właśnie jako Elohim, panowie, bogowie, ponieważ Żydzi wierzą, że nie są godni wymawiania słowa Jahwe. Nieprzypadkowo w Biblii zwie się ludźmi owieczkami, bo słowo Elohim oznacza też pasterzy. Po arabsku natomiast słowo lach ma dodany przedrostek określony al i stąd wziął się słynny Allah, co znaczy dosłownie ten Bóg, Bóg właściwy. Dlatego Lachestan po arabsku również znaczy kraj Boga, bogów. To właśnie nazwy Lechia, Lechici czy Lachy, Lechistan używano we wczesnym etapie rozwoju naszej rodzimej historii, która zaczyna się od panowania pierwszego jej króla Kraka w jego linii rodowej, a kończącej się na Popielu.
Pierwsze wzmianki średniowiecznych kronikarzy mówią właśnie o państwie Lechitów ze swoją stolicą Wawel. Okres panowania Kraka, jaki podają średniowieczni kronikarze, to czterysetny rok przed naszą erą. Kurhanowe kopce mogiły Kraka, jak i jego córki Wandy, pierwszych władców Lechii, usypane przez poddanych, stoją do dzisiaj w Krakowie, dawnym Wawelu, stolicy państwa Lechii, nazwanej później Krakowem na cześć pierwszego władcy Kraka, którego mieszkańcy starożytnej Lechii traktowali jak ojca narodu i założyciela państwa. Niektórzy językoznawcy nawet porównują Wawel do Babel, wieży, i Babilon, i wcześniejszego Sumeru, i początków cywilizacji, i wiążą ją z początkiem cywilizacji słowiańskiej. Kolejnym władcą Lechii, a raczej władczynią, była Wanda, Wenda. Mieliśmy też takową królowę Wandę kilka tysięcy lat temu, córkę Kraka. Krak miał dwóch synów, ale z powodu ich śmierci królową Lechitów została też jedyna córka Wanda, Wenda. Nasza rodzima królowa dziewica znana w całej Lechii poza granicami z urody i mądrości, a nawet sił nadprzyrodzonych, które dziewictwo wyżej stawiała od małżeństwa, pomimo że Laszka Wanda dalece przewyższała wszystkich zarówno piękną postacią, jak i powagą wdzięków oraz wiedzą i mądrością. To od jej imienia wywodzi się nazwa rzeki Wandal, obecnej Wisły, jak i ludu zamieszkującego jej brzegi. Wandali. Jakie dzisiaj ma znaczenie słowo wandal i jakim siłom od zawsze przeszkadzało, nie rozwijam. Lechia. Tajemnicze Lechici Imperii, jak zwie ten twór państwowy Johann Uphagen, pisząc o tajemniczym Slavici Foederis Imperatorem, które potwierdza dziewiętnastowieczny historyk Bielowski, dowodząc, że wspomniany organizm państwowy ongiś istniał. Było to ogromne imperium, będące jedyną ogromną siłą zdolną przeciwstawić się rosnącej potędze Cesarstwa Rzymskiego. W wyżej wymienionych kronikach średniowiecznych polskich również opisane są potyczki z Cesarstwem Rzymskim, a nawet z Aleksandrem Wielkim, co potwierdzają i uwiarygadniają nie polskie, a obce kroniki, jak na przykład czeskie. Według nich wielki, dzielny lud Lechitów żyjący na terenach obecnej Polski stworzył ogromne państwo od Łaby po Ural, które toczyło liczne walki z Rzymianami. Co za tym przemawia? Ogromne dziedzictwo historyczne, które znajdujemy w innych kronikach wczesnośredniowiecznych. Przemawiają za tym także opisy antycznych wypraw geograficznych poświęcone badaniu tych terenów, opisy prowincji lechickich, na przykład pióra Adama z Bremy, żyjącego w latach tysiąc pięćdziesiąt do tysiąc osiemdziesiąt jeden.
Wydarzenia z okresu panowania cesarza Nerona, zachowane nazwy toponimiczne z czasów starożytnych. Lechici Wandale toczyli zaciekłe walki przez kilkaset lat z Cesarstwem Rzymskim, jak i bizantyjskim, i były momenty, gdzie łupili i władali nie tylko Cesarstwem Rzymskim, ale i Afryką. A dokładniej po przełamaniu oporu legionistów na Renie najechali rzymskie państwo, złupili Galię, czyli obecną Francję i Hiszpanię, przeprawili się do Afryki i tam założyli państwo na terenie obecnej Tunezji. Ślady tego rajdu podboju Wandali możemy odnaleźć w samej nazwie Andaluzja, czyli Wandaluzja, kraju Wandali, choć sami Wandalowie od dawna już tam nie mieszkają. Dopiero w pięćset trzydziestym czwartym roku rozbił ich i rozproszył cesarz Justynian. Przejście po Europie Południowej Lechitów odbyło się przy świadkach. Ich najazdy odnotowali ówcześni dziejopisarze Prokopiusz oraz żyjący w Italii Jordanes. Odbył się również katastrofalny dla Bizancjum najazd Słowian na Bałkany w szóstym wieku, który był skutkiem kolejnych wojen Justyniana ze Słowianami, czego bez naszej słowiańskiej Lechiady wyjaśnić się nie da i tu nie odbyło się bez nich. To, że armia Lechitów zawaliła świat rzymski, jest kazusem bizantyjskiej cenzury, która zakazała pisania o Wandalach, aby nie wywoływać paniki. Świadczy o tym relacja Prokopa z Cezarei o zdobyciu przez armię słowiańską miasta Toperos nad Morzem Egejskim. Miasto było bronione przez regularną armię bizantyjską, a Słowianie po zdobyciu tej twierdzy wymordowali dwadzieścia pięć tysięcy mężczyzn. Kim więc jest ten tajemniczy lud Słowian, który podbijał antyczną Europę, którego obecna nauka traktuje jako prymitywnych, niepiśmiennych dzikusów, którym cywilizację podarowała dopiero rzymskokatolicka kultura? Kim są te prymitywne dzikusy, którzy kilka tysięcy lat temu posiadali starożytne huty żelaza, na przykład świętokrzyskie dymarki, czy starożytny metalowy przemysł rzemieślniczy przerabiający wytopiony metal na broń lub narzędzia powszechnego użytku? Mówiąc językiem niesłychanie barbarzyńskim, jak pisał o Słowianach bizantyjskich historyk Prokopiusz Cezarei, kronikarz wojen za cesarza Justyniana. Na dodatek ostatnie badania genetyczne, gdzie zbadano D N A Słowian, pokazały, że zamieszkują oni swoją ziemię od kilku tysięcy lat. Mało tego, okazało się bowiem, że Polacy, Lechici, Wandale zamieszkują swoją ziemię już od ponad dziesięciu tysięcy lat i posiadają inną podhaplogrupę niż reszta Słowian. Y D N A R jeden A jeden A siedem. Na podstawie tychże badań naukowców zachodnich okazało się, że Polska posiada przeszło dziesięć tysięcy siedemset lat egzystencji w rejonie Wisły, Zbrucza i Dźwiny.
Na tych terenach bowiem odkryto masową obecność haplogrupy R jeden A jeden A siedem. Dotąd uważano, że wszyscy Słowianie pochodzą od Indoeuropejczyków z haplogrupą R jeden A jeden i przybyli do Europy ze wschodu, a na ziemię Polski dotarli ze środkowej Ukrainy. A może było odwrotnie? I to my chodziliśmy pierwsi po ziemi, a nasi przodkowie na podbój wschodu i świata wyruszyli z ziem polskich. Jak to się ma do nauki czy religii, która głosi, że człowiek został stworzony i istnieje na ziemi sześć tysięcy lat? Czy sprawozdanie biblijne z Księgi Rodzaju o pojawieniu się pierwszych ludzi sześć tysięcy lat temu można traktować poważnie w świetle badań współczesnej nauki? Jeśli tak, to chyba my, Polacy, Lechici, powinniśmy być narodem wybranym, jako najstarsza cywilizacja chodząca po ziemi. Chyba że ktoś nam ten zaszczyt podkradł. Może owe rajskie jabłko, najpopularniejszy owoc w Polsce, rosło u nas, a nie w strefach podzwrotnikowych, gdzie najpopularniejszymi owocami są cytrusy czy banany.